Witaj. Witaj na sesji drugiej, Sławek z tej strony. Musimy zrobić pewne fundamentalne podstawy, takie założenia, które pozwolą Ci zrozumieć, dlaczego masz styl zachowania, jaki masz. Dlaczego ludzie się od siebie różnią. Tak jak każdy z nas ma oczywiście inne D N A, inny, inny kod linii papilarnych, tak samo każdy z nas jest w jakiś sposób inny. Natomiast no, można ludzi poklasyfikować i pogrupować, o czym za chwilę się przekonasz w dalszym rozwoju tego szkolenia, tego kursu. Natomiast skąd się bierze nasz styl zachowania? Przede wszystkim popatrz na ten punkt pierwszy, genetyka. Przychodzimy na świat już w jakiś sposób zakodowani, można powiedzieć zaprogramowani genetycznie, biologicznie. Czyli mamy uwarunkowania biologiczne. Mamy jakiś kolor oczu, jakiś wzrost, jakiś rozmiar, jakąś, nie wiem, rozmiar buta i to wszystko, kolor włosu na przykład, to nie mamy na to wpływu. To jest zakodowane. I tak samo od strony mm, temperamentu mamy pewne uwarunkowania już biologiczne. Natomiast kiedy wchodzimy w środowisko, wchodzimy, przychodzimy na ten świat, otacza nas tutaj taka nasza rodzina pierwotna, opiekunowie pierwotni, którzy nas kształtują. To są rodzice, otoczenie, bracia, siostry, babcia. W jakiejś religii się wychowujemy, z jakimś poziomem wykształcenia, kultury. Mamy pewnego rodzaju, zbieramy przez ten okres wczesnodziecięcy doświadczenia, które niemalże rzutują na całe życie. Rodzi się nam rdzeń, jądro osobowości. I tutaj nam się kształtuje nasza mapa, mapa świata, czyli to, jak postrzegamy świat. Czy postrzegamy ten świat jako, jako otoczenie przyjazne, czy nieprzyjazne. I tutaj też się rodzi pewien obraz ciebie. Tutaj wszystko zależy od tego, czy ta rodzina pierwotna dała ci duże poczucie bezpieczeństwa, miłości, zaufania, czy też być może jakieś tam były problemy, dysfunkcje. To wszystko powoduje, że wypracowała ci się strategia indywidualna tego, kim jesteś, dlaczego tak się zachowujesz, masz pewien sposób postrzegania, pewien sposób, pe-, pewne wartości, masz, masz pewną strukturę przekonań o sobie, o twoich możliwościach, o świecie, o wydarzeniach. Masz pewny system radzenia sobie z problemami, z wyzwaniami. Masz unikalną mapę świata postrzegania wydarzeń. Patrzysz na dane wydarzenie i widzisz problem, a z kolei inna osoba patrzy na to samo wydarzenie i widzi, nie widzi żadnego problemu. Jesteśmy indywidualni.
I tworzy się ten rdzeń osobowości, czyli pewne cechy źródłowe, czyli te pierwotne, to jądro, rdzeń i cechy powierzchowne. Tak? I one działają na poziomie świadomym i nieświadomym. I teraz rodzi się z tego wszystkiego, z, z tego całego twojego życia, doświadczenia, biografii, warunków biologicznych, tego ukształtowania wczesnodziecięcego, twój styl zachowania. I ten styl zachowania będzie miał duże znaczenie w każdym obszarze twojego życia, ale przede wszystkim też i w sporcie. Bo tak jak zauważyłeś, jeżeli masz kolegów, koleżanki w klubie, jesteście zupełnie inni. Ktoś jest bardziej, nie wiem, takim wojowniczy, a ktoś jest bardziej spokojny. Ktoś jest bardziej dokładny, cichy, skupiony, a ktoś jest bardziej wyluzowany, zagaduje i optymistycznie patrzy na świat, tak? To są wszystko różnice w tym, że rdzeń osobowości jest kształtowany indywidualnie dla każdego z nas. I teraz to ma olbrzymie znaczenie. Ta, ta historia, można powiedzieć, ten obrazek zaczerpnięty z persologa, bardzo dobrze to ukazuje. Czyli wyobraźmy sobie, że każdy z nas jest inny i odzwierciedlają to te zwierzęta, to mogą być zupełnie inne zwierzęta, i dajmy na to, że jest jedna dyscyplina sportowa, wspinanie się na drzewo. I organizator konkursu by powiedział, słuchajcie, aby każdemu dać równe szanse, wszyscy otrzymacie to samo zadanie, wspiąć się na drzewo. I teraz ta metafora pokazuje, że twoje indywidualne predyspozycje w pewnym środowisku mogą sprzyjać ci i będziesz się czuł jak przysłowiowa ryba w wodzie albo małpa na drzewie, ale w innym środowisku będziesz po prostu się męczył. I tu chodzi o to, że system ORSA też jest oparty na, na tym modelu, żeby odkryć swoje indywidualne predyspozycje, strategie, mocne strony, swoje zasoby, żebyś mógł dopasować strategię dla twojej dyscypliny sportu lub, lub strategię pod twoją osobowość, żebyś mógł jak, naj, jak najlepiej, jak najbardziej naturalnie osiągać sukces, żeby cię nie, to, nie kosztowało cię to bardzo dużo energii, bardzo dużo wchodzenia w rolę, zakładania masek, takiego bólu, cierpienia emocjonalnego. Chodzi o to, że to, co jest dobre dla słonia, nie będzie dobre dla małpki. To, co jest dobre dla rybki, nie będzie dobre dla ślimaka. I to jest taka oczywiście metafora. Czyli to, co jest dobre dla Kasi, nie jest dobre dla ciebie, a to, co jest dobre dla Piotrka, nie musi być do, dobre dla Basi. Każdy ma indywidualny styl, każdy ma swoją indywidualną biografię, predyspozycje biologiczne, genetyczne, ale i wychowanie, ukształtowanie, swój obraz siebie, swą pewność siebie, swą wrażliwość, neurotyczność, emocjonalność. I teraz jak to odkryjesz, będzie ci łatwiej iść przez życie, nie tylko jako sportowiec, ale jako człowiek. I to jest mega, mega ważne. Czyli rdzeń osobowości oparty na modelu ORSA jest po prostu, daje odpowiedzi na takie pytania, dlaczego jestem tak, jaki jestem?
Tak? Bo jak tego nie poznasz, nie zatrzymasz się na chwilę, nie, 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 że tak powiem prostym językiem, nie rozkminisz tego, to będziesz być może zazdrościła albo zazdrościł, obwiniała się czy obwiniał i czuła poczucie, miała takie poczucie rozżalenia, żalu. Nie jestem taki jak Basia, nie jestem taka jak Basia, nie jestem taki jak Piotrek. Ojejku, ten to jest taki silny, on zawsze gra do końca, o, o, ten to jest taki skoncentrowany, a ja, ten to jest taki odważny, wszystkich by zmiótł, a ja być może jestem taki nieśmiały, wycofany. Dlaczego jestem taki, jaki jestem? Pozwoli ci odkryć zasoby i przyjąć najlepszą strategię rozwoju dla ciebie. Kolejna rzecz, dlaczego właśnie inni są tacy, jacy są? Dlaczego ten człowiek, z którym będę na przykład walczył w ringu, czy, czy na, na korcie, czy na boisku, czy gdziekolwiek tam przyjdzie ci się zmierzyć, no ma takie, a nie inny styl zachowania i pokazuje to, co pokazuje, zachowuje tak, jak się zachowuje. Będzie ci łatwiej też rozgryźć zawodnika przeciwnego, żeby go pokonać, przygotować po prostu bardziej skuteczną, produktywną strategię. Jak z tego, to szkolenie pozwoli ci odpowiedzieć na pytanie, jak z tego, kim jesteś, ten twój rdzeń osobowości, twój temperament, twoje uwarunkowania biologiczne, twoje wychowanie, osiągnąć sukces i efektywność. Jak z tego, kim jesteś, rozwijać się skutecznie, świadomie i dojrzale i jak z tego, kim jesteś, z czego jesteś ulepiony, z tak zwanej gliny, jak jesteś ulepiony, jaką przyjąć najlepszą strategię. Jest to bardzo ważne, ponieważ badania psychometryczne głównie się robi w korporacjach, dla zespołów, one są dosyć kosztowne. Ja przygotowałem system, który ma no, cenę dla każdego Polaka, dla każdego zawodnika i jest to klucz, żebyśmy mogli po prostu, żebym ja mógł tobie pomóc. To jest narzędzie genialne, pozwoli ci po prostu w jakiś, w jakiś sposób zrozumieć ciebie, zrozumieć twoje tendencje zachowania i przyjąć ci najbardziej skuteczną y, strategię nastawioną na super wynik konkretnie dla ciebie. Dlatego przyłóż się do, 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 następ, do następnych sesji, zatrzymaj, zawsze rób sobie pauzy, przygotuj sobie coś do pisania. Zawsze jak będziesz robił sesje szkoleniowe czy rozwojowe tego czy innego kursu czy szkolenia, zawsze znajdź czas dla siebie, zatrzymaj się, bądź skoncentrowany, skupiony, bo to jest klucz. Nie chodzi o to, żebyś zdobył tylko i wyłącznie wiedzę po łebkach. Chodzi o to, żeby ona weszła głęboko i żeby dokonała pewnych przemian na, na takim poziomie, żebyś mógł być tym, kim zawsze chciałeś być, żebyś odkrył swój potencjał i żebyś sobie uprzytomnił i uświadomił, że pewnych rzeczy nie da się zmienić. Twój rdzeń osobowości jest. Twoje pierwsze pięć, siedem lat życia wpłynęło na pewien kolejny okres, powiedzmy ten wczesno-nastoletni, taki do czternastego roku życia, a później ten kilkunastoletni okres wpłynął na okres życia dwudziestoparoletni. Nie wiem, ile masz lat, jak, jak, jak to, to szkolenie robisz, ale są pewne etapy, ale rdzeń, predyspozycje, twoja osobowość, twoje tendencje zachowania często są niezmienne. Można je kształtować bardziej, mniej, można troszeczkę się przesuwać, ale są pewne trwałe mm, tendencje, są pewne trwałe twoje schematy, których nie zmienisz nigdy. To będzie twoja, twoje najbardziej naturalne środowisko i zawsze będzie cię do takich, a nie innych schematów ciągło i takim, a nie innym człowiekiem prędzej czy później będziesz. Chodzi o to, żebyś nie musiał zakładać masek, żebyś nie musiał grać kogoś, kim nie jesteś, żebyś nie musiał się męczyć we własnej skórze i dlatego tak ważne jest przejść ten profil zachowania jako sportowiec w modelu ORSA i naprawdę dostać olśnienia. Wow, faktycznie tak jest i, i wtedy już wiem, na co postawić, na co nie postawić, jak trenować, nie trenować, jak podejść do tego meczu, a, a, a jak podejść do innego, jakie będę mógł opracować pewne strategie rozwoju, żebym mógł osiągać maksymalne wyniki i cele w sporcie i w życiu osobistym, wykorzystując mądrość, naukę innych naukowców, ludzi, którzy tworzą takie narzędzia, ale przede wszystkim jak wydobyć swój potencjał, żeby ci to trenowanie, ta ścieżka sportowa, ta droga życia sprawiała jak najwięcej i wyników, ale i radości i spełnienia. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. W takim razie widzimy się w następnej sesji. Cześć.